Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dotarła do nas przerażająca zgoła wiadomość. Szpital w Gdańsku zabija poczęte dzieci zastrzykiem z chlorku potasu w serduszko, tak samo dokładnie jak robi to Powiatowy Zespół Szpitali w Oleśnicy. W odpowiedzi na zapytanie o informację publiczną sformułowane przez Fundację Życie i Rodzina pod adresem Gdańskiego Szpitala, spółka Copernicus prowadząca Szpital Świętego Wojciecha na Zaspie powiadomiła, że zabija się tam dzieci nienarodzone, w tym poprzez aborcję z tzw. przesłanki psychiatrycznej. Część z nich przed samym przerwaniem ciąży dostaje w serce zastrzyk z chlorku potasu. Te maluchy giną więc w takich samych okrutnych męczarniach jak 9-miesięczny Felek w Oleśnicy. W Kopernikusie tylko w ciągu 3 miesięcy, od lipca do września 2025 roku zabito dwoje dzieci w 25 tygodniu, a więc już w 7. miesiącu życia płodowego. Na liście ofiar aborcji znalazły się też maluchy w 8, 14, 17, 20 i 21 tygodniu ciąży. Wszystkie oprócz jednej zaraportowane aborcje przeprowadzono więc po zakończeniu pierwszego trymestru. Ale dlaczego te dzieci straciły życie? Aż 5 z nich zabito pod pretekstem zagrożenia zdrowia psychicznego matki. Zdecydowana większość z 7 wykonanych aborcji, bo aż 5, została przeprowadzona ze względu na stan psychiczny matek. Szpital podaje jako rozpoznanie zaburzenia adaptacyjne lub ostrą reakcję na ciężki stres. Co to w praktyce oznacza?
Dziękuję bardzo.
Trudności w przystosowaniu do nowej sytuacji i dyskomfort psychiczny.
Pan poseł Włodzimierz Skalik, Konfederacja Korony Polskiej.
Doktor Mengele ma używanie w państwach obecnie i ogromne pole do popisu.
Pan poseł